Ale dostałem ten karabin, mówię, muszę to uczcić. Babcia trzymała czekoladki z alkoholem w barku. Wszyscy chwalą, ja nie próbowałem, kurwa, spróbuję. Zajebista czekoladka. Wyjebana czekoladka. Zjadłem takie cztery, najebałem się, biorę karabin i idę na podwórko. Widzę, Karolinka jest na huśtawce. Chuj, idę do Karolinki. Karolinka. Wypierdalaj z huśtawki. Teraz ja się huśtam. Wypierdalaj z huśtawki, bo cię zabiję. Jak mnie zabijesz, to powiem mamie. Ty kurwa słyszysz, co ty pierdolisz w tym momencie? Spierdalaj z huśtawki. Ja się huśtam, szmato, bądź pokorna, kurwa. Zsiadaj z huśtawki. Nie zabijesz mnie, twój karabin jest zabawkowy. To kurwa teraz patrz. I co żyje? Bo to były lasery, one nie działają na psy, głupie suki. Poczekaj, zmień. Mamo, powiedziane tak, woję matkę też zapierdolę zaraz, rozumiesz?